No witam cię widzów w trzecim odcinku naszej serii Minecraft Hardcore. Plan na dzisiejszy odcinek to zbudowanie magazynu, a przy okazji farmy żelaza. Jeśli ten odcinek ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapeczki w górę i opinii w komentarzu. Ja już nie będę przedłużał, subskrybuj kanał i lecimy! Myślę, że magazyn postawimy sobie w tym miejscu, a bardziej w tej górze. Ale najpierw musimy znaleźć jakiś piasek, będzie nam potrzebne dużo szkła. Pustyni jeszcze nie znalazłem, ale są przynajmniej bagna. Dobra, w końcu znalazłem pustynię, dodatkowo mamy tutaj jakiś żalążek dżungli. Może przy okazji znajdziemy jakiś barwnik brązowy, ale no najpierw skopmy trochę piasku. No bambus na pewno nam się kiedyś przyda. Dobra, wróciłem do bazy, a to są materiały, które udało mi się zdobyć. Jednak najpierw wypadałoby ogarnąć jakiś mending, bo nasza elytra jest na wykończeniu. Fabryka żelaza. Potrzebuję dużo hopperów, a szczerze totalnie nie mam pojęcia, jak ta fabryka ma wyglądać. Myślę, że odwzoruję po prostu coś z poradnika i widzimy się za chwilę. Dobra, tu kilka hopperów, tu kilka tabliczek, lawa. Dobra, powinno to działać. Sprawdzimy to potem, a udekorujemy sobie to w następnym odcinku. Mam kilka pomysłów, co prawda, ale no zajmijmy się w końcu tym magazynem. Dobra, tak się aktualnie prezentuje magazyn. Docelowo myślę, że około 400 tysięcy powinno tutaj bloków wejść. Tu będę chciał zrobić zejście do tamtej ścieżki. Hop. Dobra, dla was to było kilka sekund, a dla mnie kilka godzin, ale myślę, że wyszło całkiem nieźle. Sprawdźmy, jak spisały się golemy. O proszę, trochę tego żelaza jest. Czas rozmnożyć krówki. Smacznego. Dobra widzowie, tak aktualnie prezentuje się nasz magazyn. No i moi drodzy, zobaczymy sobie szybciutko, czy to, co myślę, z golemami zadziała, co to oglądałem z golem. <laughs> Przygotowałem troszeczkę miedzi, cała miedź jaką mamy. Zaraz sobie to przerobimy i stworzymy golema. Ogólnie plan jest następujący. Tu stawiamy schodki. I na to będziemy musieli dać naszego golema, którego zaraz sobie zrobimy. Hop, dobra. I teraz tu robimy sobie tory. Dajemy tu minecarta. Tak zwany wagonik. I tu musimy zrobić, żeby ten golem tu nam wpadł do tego. Myślę, że najlepszą opcją będzie zrobienie... Tylko zaś oczywiście nie mam... Dobra, uwaga! Skrzynkę szybko niszczymy i wpadł do wagonika. Wejdź do tego... Kolego! Do wagonika miałeś wejść. Jak ja mam tam wprowadzić? Kolego, proszę, wejdź do wagonika. No. <laughs> Jak ja go mam do tego wagonika wprowadzić? Dobra, stworzymy sobie jeszcze jednego. Mówię, ten jakiś taki nieudany się zrobił. Jeszcze mam jeden pomysł. A, będzie mi segregował teraz te rzeczy stąd. Ty masz coś ta... A nie, bo nie masz w sumie skrzynki. Dobra, to nie było tematu. Drugi pomysł jest następujący. Mianowicie obgrodzimy sobie to jeszcze. Jakkolwiek. Tu robimy tak. Tworzymy golemika.
Tu niszczymy. Wejdź do tego wagoniku. Ej, na YouTube widziałem, że to działa, nie? Proszę. Nie żartuj, że cały mój plan poszedł. Poszedł cały mój plan po prostu. To nie miało być w wagoniku. Golemiku, wracaj. A jak położę tutaj tory, tu dam wagonik i cię tak popcham. No. Golem! Wkurzasz mnie, golemie. Golem, się nie zakumplujemy chyba. Dobra, może jeszcze tak. Oj, oj, oj. Ej, golem! O! Golem w wagoniku! Wiecie, ja będę miał pracę z tym teraz? Ja pierniczę. Nawet sobie tego nie wyobrażam teraz, żeby to zrobić wszystko. Ja będę musiał każdego golema z osobna tak... Chociaż jakbym zrobił taką ścieżkę... Oczywiście spadł z tego, ale spokojnie, bo ja mogę pod nim te... Ej, przed chwilą mogłem. O, mogę pod nim te schodki postawić, więc... Teoretycznie tak to powinno zadziałać, ale praktycznie mam jeszcze jeden pomysł. Dobra, to na 100% zadziała, tylko żeby ten golem tam teraz na górę wjechał. Popchamy cię, golemiku. Wjedziesz to na... Nie giń! O, przepraszam, golemiku. Dobra. Golem cały. Ja muszę tak z każdym golemem teraz zrobić. No, to mnie czeka tutaj chyba parę godzin męczarni chyba. Ale dobra, zobaczymy, czy to w ogóle działa, czy to ma w ogóle sens. Bo z tego co wiem, ja muszę mu postawić tutaj tą skrzynkę jego. A nawet dwie mam, to mogę od razu dwie postawić. I on z tej skrzynki powinien zbierać itemki. Nie wiem, na przykład dajmy mu tu kobla, nie? O! Wziął kobla i najprawdopodobniej go dał do jednej z tych dwóch skrzynek. A jak jakaś mu tu nie będzie pasować, to wtedy tu będzie zwykła skrzynka i z tej zwykłej skrzynki będzie szło... Dobra, spróbuję jeszcze jednego zrobić szybko. Dobra, i moi drodzy, to będzie coś takiego, bo ten będzie tutaj dawał te itemki do skrzynki, stąd będzie przenosił potem do tej skrzynki, tu będą lecieć do kolejnej skrzynki i to tak pociągnę dookoła tego całego magazynu. No i jak to zrobię, to do was najprawdopodobniej wrócę pewnie za 5 godzin. Ale tak to ma po prostu działać, nie? I miejmy nadzieję, że wszystko będzie działać, bo już się męczę z tym magazynem no dość sporo. A pierwszą osobą, która trafia dzisiaj do naszego sadu jest... Uwaga, uwaga, jakie drzewko dostanie? Aha. Uwaga, uwaga! Czemu to drzewo tu nie może wyrosnąć? Dobra, zmieniłem miejsce, uwaga. Pyk. A tą osobą jest, uwaga, Owenik 13. Jeżeli chcecie trafić do mojego sadu, pamiętajcie, żeby komentować serię Hardcore. No i jak tutaj pozostali użytkownicy, wybiorę po prostu jedną osobę z komentarzy i wstawię w kolejnym odcinku do mojego tutaj, właściwie naszego sadu. Nie wiem, czemu to drzewko tu nie chce rosnąć.
Już mnie to denerwuje, no ale trudno, możecie też dać w komentarzu, czemu po prostu tutaj to drzewko nie chce rosnąć. I jeszcze drugim użytkownikiem, który dzisiaj trafi do sadu, ponieważ obiecałem pod jednym z moich shortsów, że też wybiorę również jedną osobę z komentarzy i dodam do naszego sadu na serii Hardcore. Uwaga, czy drzewko tu się pojawi? Jest! A tą osobą będzie, moi drodzy, Invi 9820. Lecimy się szybko przespać i zaraz mu tam zrobimy do tego drzewka jakąś fajną drogę. Aktualnie śpię w magazynie, wiecie jak jest, no. Dzięki wielkie widzowie w ogóle, że komentujecie i że w ogóle ze mną jesteście przy tej serii. Bardzo się cieszę, że kanał idzie cały czas do przodu. O, hop. I mam nadzieję, że przetrwamy jak najdłużej i jak najlepsze budowle nam się uda po prostu zbudować w przyszłości. O, a mi się język plącze. No cały dzień buduję ten magazyn i jeszcze <laughs> dużo mi zostało pracy, nie? Najgorsze dopiero przede mną. Bo muszę tak naprawdę zrobić teraz te miedziane golemy. Magazyn jest w sumie zrobiony, ale jeszcze musimy sobie zrobić takie miejsce do segregacji. Zaraz wam go pokażę. Wstępnie wyszło coś takiego. Zrobiłem sobie taką ścianę wody. Tak dla wyglądu bardziej. Chociaż możliwe, że jak będziemy lecieć elytrą, to będzie jeszcze tutaj hamowała. Jeżeli chodzi o wnętrze, wygląda to tak. Tam będę chciał to jeszcze jakoś upiększyć, żeby tych... Znaczy te golemy i tak będzie widać, ale żeby tam ładnie wyglądały te ściany za skrzynkami. Tej strony jeszcze nie zrobiłem, bo naprawdę dużo pracy to była męczarnia, żeby to wszystko tam zrobić. Zaraz wam to zresztą pokażę, ponieważ tu będzie pomieszczenie, w którym będziemy po prostu te przedmioty wrzucać, żeby je segregować. W taki właśnie sposób. I one tutaj będą szły do skrzynki, do golema. I ten golem sobie to bierze i przekazuje dalej. No i tak to ma lecieć po prostu ze skrzynki do skrzynki. A tu myślę, jak to zrobić takie fajne, malutkie pomieszczenie. Nazbierałem troszeczkę drewna. No i biorę się za to. Dobra, słuchajcie, myślę, że coś takiego. Jeszcze tutaj sobie to tylko musimy poprawić. O górę zadbam kiedy indziej. Na razie tutaj, bo nie chcę tego drewna koniecznie tutaj używać teraz. Jeszcze jedna skrzyneczka. Coś takiego. O, i tu damy ten, tu to zostawimy. A tu damy sobie jakieś drzwiczki, myślę. Te tradycyjne. U, <laughs> nie, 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 dobra, to teraz wygląda tragicznie. Aczkolwiek jak zrobię to tu, tu dam drzwiczki. Tu to mogę zasłonić. Przedmioty i tak spadają. A my tu mamy zejście na dół, super. I w sumie tu bym zrobił taki mały podgląd na nich. No i myślę, że magazyn mamy tak naprawdę na tą chwilę gotowy. Taki oto tu widok jest.
Tam jest nasz aktualny domek, tu jest wejście, tu się wlatuje elytrą. Tu jeszcze coś na dole, myślę, że pokminię. Tu coś bym chciał zrobić jeszcze w przyszłości w tej wodzie. No a jak na razie muszę dokończyć na pewno stawianie tych tabliczek. No jakoś te itemki tu posegregować. Szkło tu jest? Jest. Ale jak już tu jestem, to wyręczę golema. No i ze skrzynek muszę wszystko poprzenosić z tego domku i z tych takich pojedynczych skrzynek, co mam tu na przykład. Tam mam skrzyneczkę gdzieś, tam jeszcze jest gdzieś skrzyneczka, tam przy golemach jest skrzynka jakaś z różnymi takimi pierdołami. No ale co no, magazyn gotowy. Mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę i opinię w komentarzu. A łapeczkę w górę oraz oczywiście subskrypcję. Gdzieś tu się bije pojedynek. Nie chcę wiedzieć, czym on strzela. O, nie będę się wtrącał, no. Idę się drzemnąć może. Dobra widzowie, myślę, że magazyn jest gotowy. Tak on się prezentuje. Pomieści on prawie 400 tysięcy bloków. Wizualnie oczywiście będę tutaj jeszcze zmieniał coś, będę coś tutaj poprawiał poza odcinkiem. Na pewno w przyszłych odcinkach zobaczycie, jak to tutaj cały czas się będzie rozwijało. No tu jeszcze nie dokończyłem tego mechanizmu, <laughs> powiem wam szczerze, nie? Ale bardzo chciałbym, żeby ten odcinek jeszcze był w tym roku, więc myślę, że w tym momencie, moi drodzy, mam nadzieję, że zostawiliście łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że przyszły rok będzie dla was lepszy niż ten i mam nadzieję, że też w przyszłym roku się zobaczymy na tym kanale bądź na Discordzie, który powstanie w przyszłym roku. Trzymajcie się widzowie, do zobaczenia, dzięki za wszystko, cieszę się, że jesteście, lajkujecie, bo was ponad 500 aktualnie. Cześć!